Nie będę marnował twojego czasu. Oto poradnik bez pierdolenia, jak zacząć zarabiać w młodym wieku. Numer 1. Copywriting. Copywriting to sztuka pisania tekstów, które sprzedają. Firmy zawsze potrzebują dobrych tekstów na swoje strony reklamowe, blogi albo social media. Jeśli lubisz pisać, copywriting może być świetnym sposobem na zarobek dla ciebie. No ale jak zacząć? Zacznij od stworzenia portfolio. Możesz napisać kilka przykładowych tekstów, aby zdobyć pierwsze takie referencje. Dołącz do platform takich jak Upwork, Freelancer czy Fiverr. Tam możesz znaleźć pierwszych klientów i zbudować swoją reputację. Numer 2. Montaż. I to nie montaż ogrzewania, a montaż filmików. Jeśli interesujesz się montażem filmów i jesteś w jakiś sposób kreatywny w tym, możesz zaoferować swoje usługi youtuberom. W dzisiejszych czasach wielu twórców treści poszukuje osób, które pomogą im w montażu ich materiałów wideo, bo leniom się nie chce robić. Ale jak zacząć? Naucz się podstaw montażu w programach takich jak Adobe Premiere Pro, Final Cut Pro czy DaVinci Resolve. W internecie znajdziesz wiele darmowych kursów i tutoriali do tego. Ćwicz, ćwicz i ćwicz i jak w końcu osiągniesz wysoki level, że serio jesteś w stanie montować filmiki dla ludzi, zacznij pisać do youtuberów, a najlepiej na ich pocztę. Numer 3. Freelancing. Freelancing to praca na własny rachunek, gdzie sam decydujesz, jakie projekty przyjmujesz. Możesz być grafikiem, programistą, tłumaczem, no kim tylko chcesz być. Jak zacząć w tym? Zidentyfikuj swoje umiejętności i pasje. Co potrafisz robić dobrze, co sprawi ci przyjemność i to właśnie traktuj jako swoją specjalność, taką umiejętność. W tym przypadku również najlepiej jest założyć konto na przykład Upworku, albo Fiverrze, albo Freelancerze, wypełnić tam swoje portfolio, dodać przykłady pracy i zacząć aplikować do projektów. Numer 4. E-commerce. E-commerce, czyli handel elektroniczny, to sprzedaż produktów lub usług przez internet. Możesz założyć własny sklep online i sprzedawać produkty fizyczne albo cyfrowe. Od razu zaznaczam, e-commerce to niekoniecznie musi być dropshipping. Dobra, to jak zacząć? Wybierz produkty, które chcesz sprzedawać. Mogą to być rzeczy, które sam robisz, produkty z hurtowni, czy nawet cyfrowe pliki, takie jak e-booki albo kursy online. Potem załóż sklep internetowy. Najlepiej moim zdaniem korzystać z Shopify'a. Następnie wykorzystaj media społecznościowe, reklamy Google i Facebook Ads, aby dotrzeć do potencjalnych klientów. Natomiast na sam początek polecałbym marketing organiczny na TikToku, ponieważ jest to darmowe, więc jest zerowe ryzyko straty pieniędzy. Co oznacza marketing organiczny? Chodzi o to, żebyś po prostu promował swoje treści albo produkty, kręcąc filmiki na TikToku. To oczywiście jest za darmo, więc tak właśnie polecam zacząć. Zarabianie w młodym wieku jest możliwe. Ja sam mając 14 lat zarobiłem swoje pierwsze kilka tysięcy złotych właśnie na copywritingu. Jeżeli się wahasz, co wybrać, albo wybrałeś już, ale nie wiesz, jak się tego nauczyć, z całego serca mogę polecić kurs Andrew Tate'a. Jest w nim 12 różnych takich obozów, gdzie profesorowie uczą cię krok po kroku, jak rozwijać się i zarabiać na wybranym przez ciebie modelu biznesowym. Ja sam jestem tam już kilka lat i nie mogę się do niczego przyczepić. Ponad 200 tysięcy ludzi, którzy zawsze pomogą w twoim problemie. Link w opisie. Ja nazywam się Marcel. Pomagam ludziom w osiąganiu najlepszych wersji ich samych. Jeśli cię to interesuje, zostaw suba i wbijaj na Insta. Do następnego.